We were betrayed. O kur... A wiesz, jaka najbardziej boli zdrada? Z cyganem! Widzę, chociaż kaktus jest.
Nie.
No chyba, że z cyganem.
Keep a lookout for Jeff.
Bo chłopu trzeba dawać, a nie się potem dziwić.
Dobra pamięć.
Dawać to trzeba Morawieckiemu pieniądze.
Nie pamiętam. Jak Przecież on nie zabiera pieniądze, tylko on rozdaje pieniądze.
Morawiecki!
Uspokój się. Z własnej kieszeni. Że to jest cała formacja obrony terytorialnej. Symulator Macierewicza.
Dupa.
I jest dlatego taka promocja była. Bo Macierewicz dopłacił, żeby ludzie kurwa wstępowali.
Dlaczego dzieje się to w Waszyngtonie i Nowym Jorku, a nie w Sosnowcu?
Bo w Sosnowcu nie miało być tak kurwa monumentalnych budowli, to jak pomnik Waszyngtonu.
Chodzi o to, żebyś się uczył walki w mieście, żebyś bronił Warszawy, a nie kurwa jakiś pedalstwo.
No nie na wsi, kurwa.
W kogo obchodzi wieś?
No.
Ważne, żeby kurwa Sejmu nie
Maciek czołga w burakach, kurwa.
Tak, Mirek, tak, tak.
Ty widziałeś kiedyś buraki?
Kurwa, mieszka w Surmaczówce, <laughs> z czego się spodziewasz?
Ja wątpię, żeby oni cokolwiek uprawiali.
A o takich burakach mówisz.
Tak, nie takich jak on.
Jestem zniesmaczony
Przepraszam.
tą oto sytuacją.
Przepraszam, poprawię się. Hehe. Teraz zmiana kanału.
Żegnaj wędrowcu. Proszę ci poskarżyć.
Think it's time I go to the campus.
Pszczelarz.
Stay around here anymore.
Jeff Pszczela Honeywell.
Those hyenas constantly on my back.
Rozumiesz? Pszczelarz Honeywell. <laughs>
Tutaj była skrzynka zawieszona.
I'll send an escort to take Jeff to the campus.
Uwaga na to zwracaj. Strzeliłem w skrzynkę i tu drop jakiś padł.
Chyba, że bo to wszystko pozbierałem już, więc może i tak być.
Może już podniosłeś.
Ale widzisz, to już jest ciekawe, bo nie wiedziałem, że takie rzeczy mogą być wiszone. Tam mi na górę każe.
Tam też w parkach są na drzewach pozawieszane. To już skończyliśmy misję. Ci pewnie pokazuję jakąś inną misję.
Kurwa, strasznie. Nie pokazuje mi, żebym wypierdalał do Białego Domu.
Pierdolę do Białego Domu, kurwa, szmato jebana.
Przekażcie sobie znak pokoju.
No i chuj ci w dupę. Zazdrościsz mi, bo prezydent to jest mój fundusz.